Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł wyjaśnia i pokazuje, jak prawidłowo wykonać wymianę linki hamulca postojowego w samochodzie, a także przyczyny jej zerwania. Treść artykułu. Ten artykuł wyjaśnia i pokazuje, jak prawidłowo wymienić link hamulca postojowego samochodu, a także przyczyny jej zerwania. Przyczyny awarii linki hamulca postojowego. Głównym powodem zerwania linki siłownika hamulca postojowego jest oczywiście jej żywotność. Faktem jest, że podczas pracy linka jest stale poddawana obciążeniom wynikającym z sił aktywujących hamulec ręczny, a ponieważ znajduje się pod karoseria samochodu, jest stale narażona na wysoka wilgotność, doświadczając braku smarowania. Powoduje to ścieranie się stalowych gwintów tworzących link. Przyczyna awarii może być również to, że w procesie eksploatacji zużycie okładzin i bębnów mechanizmów hamulcowych lewego i prawego koła jest nierównomierne, w wyniku czego odpowiednie linki wydłużają się w różnym stopniu i z czasem hamulec ręczny przestaje działać. Hamulec postojowy może również ulec uszkodzeniu mechanicznemu w wyniku awaryjnego hamowania samochodu, gdy kierowca aktywuje wszystkie układy hamulcowe. Poluzowanie końcówek linki i jej utrudnione przesuwanie w osłonie to również powody do wymiany linki. W każdym razie, niezależnie od przyczyny konieczności wymiany linki hamulca postojowego, każdy właściciel samochodu prędzej czy później będzie musiał się z nią zmierzyć. Wymianę linki, a konkretnie jej montaż, zaleca się wykonywać w dwie osoby, ponieważ drejzek dźwigni ma niewielka długość i aby zamontować korektor, link trzeba będzie dokręcić. Wymieniliśmy link w samochodzie V A Z dwa tysiące sto dziesięć. W samochodach innych marek procedura jest podobna. Wymiana linki hamulca ręcznego jeden. Zdejmij samochód z hamulca postojowego, zwalniając dźwignię hamulca ręcznego do końca. Drugie, zdemontować bęben hamulcowy odpowiedniego koła. trzy. Aby dostać się do korektora, zdejmij tłumik z poduszek zawieszenia i rezonator z tylnej podkładki. Opuścić rurę wydechowa w dol. Czwarte, pod nadwoziem pojazdu odkręcić nakretkę blokująca hamulca postojowego i nakretkę regulacyjna, a następnie zdjąć kompensator z draszka kierowniczego. Piąte, należy wyjąć końcówkę torusa z regulatora. sześć. Ze wspornika na nadwoziu wyjąć końcówkę osłony linki. Siódme, należy odgiąć wsporniki, na których zamocowany jest kabel. osiem. Po uprzednim zdjęciu klocka hamulca tylnego należy odłaczyć końcówkę linki od dźwigni. Dziewiąte, na belce tylnej osi należy poluzować nakretki mocujące uchwyt linki i zdjąć z niego link. dziesięć. Link hamulca ręcznego należy wyjąć z rowków uchwytu.
jedenaście. Następnie należy wyciągnąć link z osłony hamulca. dwanaście. Montaż linki odbywa się w odwrotnej kolejności. Należy wziąć pod uwagę, że linki we wsporniku montowane S A poprzecznie. Po wykonaniu czynności związanych z montażem linki należy wyregulować hamulec ręczny. V A Z.